Siema. Dzisiaj mało, niestety, popularne ćwiczenie, które osobiście wykorzystuję bardzo często zarówno w treningach terapeutycznych, jak i w treningach uzupełniających pod kątem siłowym do takich dyscyplin sportowych jak sporty walki czy wspinaczka. Fantastycznie nadaje się jako urozmaicenie rozgrzewki na przykład przed treningiem siłowym, do wykonania przez młodych, przez starych. Zatem koniecznie zobaczcie, o czym mówię, a teraz czas na super intro. Jako że miałem swoje pięć minut w świecie Animal Flow oraz w treningu z ketlami, naturalnym wydaje się, że próbowałem znaleźć jakieś formy łączenia obu tych technik. Niestety niczego sensownego tak naprawdę do tej pory nie znalazłem. Wszystkie łączenia, na które trafiłem w sieci, najczęściej są przekombinowane i kreowane na siłę. Zdarzają się jednak pewne perełki, które chciałbym Wam prezentować i jedną z nich jest dzisiaj forma lokomocyjna z wykorzystaniem ketli właśnie, aczkolwiek można je zastąpić innymi narzędziami. To może być na przykład worek bułgarski, worek z piachem, może to być plecak wypełniony książkami. Tak naprawdę znowu zachęcam do kreatywności i tworzenia swoich własnych rozwiązań. Zanim zaczniemy wprowadzać obciążenie, należałoby się nauczyć podstawowych zasad trzymania pozycji. Nie chciałbym dzisiaj występować w roli instruktora Animal Flow, dlatego też zasady, które Wam przedstawię, odbierzcie jako bardziej uniwersalne zasady spotykane w różnych systemach, które możemy zaaplikować do pracy z ketlem. Zatem zaczynamy od przyjęcia tak zwanego klęku podpartego, w którym mamy sześć pól podporu i sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie na tyle ustabilizować sylwetkę, aby po zabraniu każdego z elementów podstawy czy podporu nie tracimy właściwej sylwetki. Odrywamy od ziemi lewą stopę na wysokość około dwóch centymetrów, czyli bardzo symbolicznie. Następnie prawą, następnie przechodzimy do rąk, sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie podnieść rękę czy kończynę górną jedynie poprzez wycofanie łopatki, czyli poprzez tak zwaną retrakcję, a nie zgięcie w łokciu. Jeżeli tutaj ten element jest dla nas prosty, możemy się pokusić o zabranie dwóch pól podporu, jakimi są nasze kolana, i przeprowadzić całą operację powtórnie. Jeżeli ta forma jest dla nas prosta, przechodzimy do oderwania pól podporu po skosie czy po przekątnej, czyli jeżeli nasza lewa stopa idzie do góry, to nasza prawa ręka podąża wraz z nią. Jeżeli jesteśmy w stanie odrywać kończyny po skosie, możemy się pokusić o wprowadzenie lokomocji. I w tej lokomocji dążymy do tego, aby tułów zachował stabilną pozycję. Możemy sobie wyobrazić, że na plecach dźwigamy szklankę wody, której nie chcemy z pleców zrzucić. Analogicznie do tego, w jaki sposób poruszamy się do przodu, możemy również wykonać lokomocję do tyłu, a także na boki. Jeżeli to ćwiczenie jest dla nas proste, możemy dodać do niego obciążenie. No i tutaj z, przy-, z pomocą przychodzi nam kettle, którego możemy przeciągać najpierw w pozycji statycznej, czyli bez poruszania się w żadnym z kierunków pod ciałem. Możemy ketla przeciągać bądź przepychać. I jeżeli to jest dla nas proste, możemy się pokusić o lokomocję. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał, że nowa forma nagrywania również będzie dla Was atrakcyjna. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Tyle na dzisiaj. Zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Znów elementy Animal Flow. Do zobaczenia.